Cześć, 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 witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony NikooO, kolejny odcineczek, już dawno nie było z Rafta. Tak, kolejny odcinek z Rafta, u mnie na kanale, jedyny kanał, gdzie jest cała seria z, z Rafta, cała calutka seryjka z Rafta i mordeczki. Ja się kładę spać, tam już widzę wyspę, już dopłynąłem do wyspy, poogarniałem troszkę, już dawno nie grałem w Rafta, musiałem ten cały bałagan, co miałem wszędzie, ogarnąć. Czy nasza tutaj tama nie ma za bardzo jedzonka, to czekajcie jeszcze tylko tak. Nasza lama. Eee, tak, dawno już nie grałem właśnie w Rafcika, więc stwierdziłem, nagram. Tym razem sam, bo nie, nie udało mi się ogarnąć na szybko tutaj nikogo. A sobie ogarniałem w międzyczasie, oglądałem e, na YouTubie, co jest, po prostu sprzątałem. Tu mam takie jeszcze śmieciowe rzeczy. Właściwie to jeszcze tutaj mam jakąś wędkę, która też mi nie jest potrzebna na ten moment. I tak, tą wędkę tu, tą maść tu. I właściwie mam już wszystko, jak na razie. Widzę już tam wyspę, że już jest, o, coś się świeci, jakaś kopuła czy coś. Więc lecimy tam i zobaczymy. Odpalam silniczki. Bum, odpalam silniczek jeden, odpalam silniczek drugi i lecimy. Stwierdziłem, że poczekam po prostu na was. Włączę nagrywanie, jak będę tam dopływał. O, z młodą jak zwykle nagrywki, patrzę co ona tam wyczynia. O, jesteśmy, kordy jeden, cztery, trzy, jeden, te, które zdobyliśmy ostatnio na wyspie z Aisim. I lecimy, no po prostu lecimy. Ja tutaj, o, woda już się zrobiła. Nie mam czym tej wody drugiej nalać. I zaraz tak, zaraz się na pewno pożywię tą, tymi zupkami, które tutaj mam. Maści jakieś lecznicze też mam, więc spoko. I o, i zupka pięknie jest, elegancko. No i jeszcze jak tym zagryzę, będzie chyba spoko jednym arbuzikiem. E, tutaj mam coś do jedzenia, też weźmiemy, bo nie wiadomo jak nam długo zejdzie. Tu miodzik, który możemy odłożyć. I wszystko ma swoje miejsce. Już tutaj wszystko też poogarniałem. Tu podejrzewam, że troszkę były rzeczy Aisiego pewnie w tej skrzynce, ale to po prostu poukładałem. Jak mi się uda z nim dogadać, to po prostu nagramy kolejny odcinek, ale to jest kopuła. Ej, co to jest? Zobaczcie, co to jest. Czyżby tam już była cywilizacja? Niemożliwe, że to już by było koniec. Niemożliwe, choć nie wiem, nie wiem, nie chcę mówić, bo w ostatnich odcineczkach, jak się jeszcze przed aktualizacją mówię, że koniec, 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 a się okazało, że to nie dość, że nie było koniec, jeszcze było chyba z dziesięć odcinków, to jeszcze na dodatek nowa aktualizacja wleciała, którą właśnie gramy teraz po aktualizacji. Tam są drzwi. Czekajcie, tam są drzwi zrobione. E, czekajcie, czekajcie. Już, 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 proszę. Easy, oglądaj bajeczkę dalej. Zamknij drzwi, bo przeciąg. Czy ja mogę to otworzyć? Ja nie mogę tego otworzyć.
Z młotka to go nie, <laughs> nie zabije ogólnie. Hmm. Wiecie co? Nie mogę tego otworzyć. Zniszczę to. I się zniszczy całość. I płyniemy dookoła, jak pokazują te strzałki. Zobaczymy, czy się uda. Silnik mi zniszczył. Jednak mi zniszczył, zobaczcie. Się właśnie wydawało, że tutaj coś było. Kurde. Dobra, plastik. Poczekajcie chwileczkę, ja tutaj podbuduję, zrobię ten silnik i wracam do was. Dobra, mamy silniczek. Mordeczki, ja go już tylko... Ej, tu powinien być. X to chyba był, że można go zniszczyć. Tak. I tu, dobra. Mamy silniczek, dołóżmy jeszcze tylko drewna tego silniczka i płyniemy dookoła. Mam nadzieję, że się uda. O, dużo drewna wchodzi w taki silnik. Mega dużo. Że się uda tutaj dookoła, bo nas już tutaj zaciągło. Więc co, odpalamy, w prawo jest, włącz silnik, go. Tu też do przodu, silnik go, kotwica na ziemi jeszcze. Odpalamy i idę na ster i lecimy. Mam nadzieję, że za tymi strzałkami właśnie trzeba e, płynąć. Ale fajna kopuła ogólnie. Ubijamy się o ten, by trzeba chyba odbić jeszcze. Nie wiem, jak strzałki nam pokazują. No, są po prostu budynki. To jest jakaś wyspa z budynkami. O, jest, można tu wpłynąć. Okej. Tylko że... No ja nie wpłynę z naszą tratwą tu. Ale można tu by zacumować. Na wszelki wypadek chyba bym rzucił po prostu... Tu mam nasiona. O, nasiona arbuza zaktualizowali. Okej. Rzuciłbym przynętę, żeby ten rekin nas tutaj nie dręczył. A tu jest wszystko na wierzchu, okej. Myślałem, że trochę inaczej to będzie wyglądać. Ale spoko. Gdzie tu drabinka? Tam jest drabinka. Wchodzimy. Nagrywa się, nagrywa. Już myślałem, że się nagrywa. Zaraz wchodzimy dalej. Co tu jest? Tutaj coś jest, tu coś nie ma, tu nic nie ma. Rekin się zajął, czym powinien. To lecimy. Mam nadzieję, że nie będzie tak ciemno. Chcę przejść dookoła, żebym aby czegoś nie przeoczył. Tak jak było już ostatnio, że mieliśmy troszkę problemy. O. Dzień dobry. Robaki. Ciemno trochę.
Ciemno, trochę, trochę robaków. Eee, plantation, e, elevator, storage, e, rage, generator, kafeteria. Ej, normalnie Minecraft. <laughs> Drzwi są zamknięte z drugiej strony. Okej. Więc jedziemy w stronę storage, generator i kafeteria. Ej, <laughs> normalnie Among. <laughs> Among, Among Us. Sprawdzajmy wszystko dookoła. Mam nadzieję, że to widać to jest cokolwiek. Jak nie, to po prostu skoczę. Wszystko naciskam, wszystko sprawdzam, ale nic tu nie ma. Schodzimy na dół. Miejmy nadzieję, że tu nic nie ma. Weźmy może naszą maczetę w dłoń. Rurkę, której nie mogę zebrać. Cokolwiek tutaj będę mógł zebrać. Dobra. My, y, y, Bay, Loading Bay, byliśmy z tamtej strony, to jest storage, genera-, generator. A tutaj co jest? Skoro nic tu nie pokazuje, to jest wyjście jakieś, dobra. To jest jakieś zejście. A ciemno, strasznie ciemno. Ale wydaje mi się, że po prostu pójdziemy tutaj na razie po strzałkach, czyli na storage i generator. O, jednak są stwory. Ja nie mogę go trafić. Silny jest. Ale mięsko to ja z niego wezmę, bo mi się przyda. Dobra, to są jakieś kraty, na które, przez które nie mogę przejść ni nic. To idziemy dalej. W stronę generatora i storage'a. Hmm. Cały czas szukam, klikam T E. I nadal cały czas w tym samym kierunku generator i storage. Drzwi są zamknięte od drugiej strony. Dobrze. Czyli ani z tej, ani z tamtej strony nie możemy wejść, więc wydaje mi się, że będziemy musieli iść z tamtej strony. No, ruszaj się. Czyli... Ej, no nie, zrespił się znowu. Ale szybko się marnuje ta maczeta.
Udać.
Udało mi się.
Zabić?
No. Tutaj musimy iść. Raz. Dwa. O, na dwa hity padł. O, widzieliście? Coraz lepszą wprawę mam. Dostał krytykale, jak nic. Czy tutaj coś jest dla mnie, co bym mógł podnieść, czy zabrać, czy cokolwiek? No nie ma. Nie wiem, kurczę, no nie wiem, czy dobrze będzie wszystko widać, mam nadzieję. Jest niby ciemno, ale... Oj, już przybija, aha, czyli światełko się zaczyna rozpowiadać się na dworze. I przebija. Dobra, kafeteria. W stronę kafeterii jeszcze, czyli tutaj też możemy tą stronę iść do kafeterii. Od tej drugiej strony, jako to kafeteria jest, no, generator. Tu jest kafeteria, to jest generator i storage. Okej, to tu jest ta kafeteria cała. Dobrze. Czy tutaj coś jest dla mnie przydatnego? Oprócz mobów do zabicia, których nie chciałbym spotkać, bo już mi się kończy ten. Dobra, butelki, plastiki to mi niepotrzebne. Mm. Są notatki jakieś. Czy notatki coś nam wskażą?
Dobrze, tu jakieś coś nas zmusza do pilnowania silników. Jest jednak. No tylko kurczę, już mi tracę, tracę ten. Będę musiał się pewnie cofnąć po jakąś maczetę czy cokolwiek, o, bo tu jest kolejny. Coraz lepiej mi idzie ich zabijanie. Już na dwa hity idą. Dobrze, znaleźliśmy tylko tutaj jedną notatkę. E, pójdźmy teraz może w te pomieszczonko. Mogę tutaj coś otworzyć, są śmietniki, to nie, niekoniecznie. E, podnieść część generatora. Okej, czyli na pewno coś będzie... Coś mi się tu pokazało. Deska. Deska. Na pewno będzie coś związane z częściami generatorów. Bo z generatorem znaczy się, no bo jak widać części nam są potrzebne, czy nie odpalimy tutaj nic bez tego naszego generatora, na to wychodzi. Sprawdźmy wszystko po kolei dokładnie, bo to jest właśnie... Hmm. A, bo to są mniejsze, ten jest większy. Ten jest większy dziad. I już mam nic praktycznie. Więc tak, tu nie, tu jest jeszcze... Wiecie co? Ja zaraz wracam, po prostu cofam się po maczetę, bo mam jeszcze siekierkę, ale nie wiem, czy mogę siekierką bić, chyba nie. Wracam się po prostu na szybko. No dobrze, wróciłem do tej kafeterii. Przejdźmy tu jeszcze raz. O, siekier... E, zrobiłem już sobie ten mój przyrząd do tłamszenia tych z, tych z wyroli. Oczywiście zbieramy mięsko, bo nam się na pewno przyda. I idziemy dalej. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu i... Bo może bym chciał tu przejść. Aha, tu już nie przejdę, więc spoko, ale zobaczmy, co tu jest. Tu jest te wyjście z kafeterii, dobrze. Generator storage, tam nie przejdziemy. Przejdźmy może dalej, zobaczmy, co tu jest. Nie będziemy już go tam bić. Tutaj jest kolejna część do generatora, więc spoko. Super. E, ja tam nie będę się z nim tutaj za bardzo zabawiał, więc tutaj jest wyjście, tam jest wyjście, więc musimy iść tylko w jedną stronę. E, tutaj jest zablokowane, więc musimy przejść tylko tutaj w stronę generatora i storage'a. Tutaj drzwi zamknięto od drugiej strony po raz kolejny. E, ej, lol. Jak ty to zrobiłaś? Zi. Iza, jak ty to włączyłaś? O. Już się kłada. A, tu jest te przejście, więc... Czyli cały czas tylko w jedną stronę. E, tam jest zamknięta ośrodka, czyli tylko w te drzwi możemy wejść. Opa. O kurczę, ale duże pomieszczenie. Deski, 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 deski. Tam drabina na górę. Dobrze, rozejrzyjmy się tutaj. O Jezu, jakie to jest potężne. Ja tam mogę wejść? Jakokolwiek? To tylko tak, kolejna część generatora. Tam jest jakieś przejście.
No dobra. E, czyli tu na razie nie możemy. Tutaj tylko albo w górę, albo tu. Może wejdźmy. Aha, tu nie wejdziemy. No spoko, tu jest rozwalona to. Czyli musimy iść tak cały czas w jedną stronę. Więc idziemy pod generator. E, car, car and control. Chyba dobrze przeczytałem, jak nie, to mnie możecie w komentarzach tam. O! Ja mogę, będę mógł tym sterować, dobrze. E, Okej. Coś się dzieje. Nie wiem, co, czy coś podniosłem, czy nie. Ej, aha. Ugotowany sum, więc fajnie. Tutaj resztki jedzonka, więc zawsze jest jakieś jedzon-, jedzonko. Mm, dobra, tu już działa. Jak to działa? System działa, okej. Okay. Ej, tutaj trzeba w coś grać. <laughs> O kurczaki, jakie to będzie trudne. A nie, bo to jest coś narysowane na tym, tym to chyba. Orzesz. To jest za trudne dla mnie. Ja to muszę iść zerknąć, jak to wygląda teraz. Yy. Tu jest, tu jest. Aha, czyli są, gdzie są wejścia porobione? Jest tam narysowane. Jedzonko, szybko jedzonko. Gdzie są wejścia porobione? No okej. Nadal to coś jest tutaj. Ej, to nie dla mnie jest. <laughs> Układanka. Aha, wiem, dobra. Jakbyśmy tak zrobili.
Udało mi się. Udało mi się, jednak nie było aż tak źle. Powinno być ok. To jest, nie było tak źle. Ale tylko straciłem <laughs> pełno jedzenia. To, że ten sum mi się tu trafił. I wody nie wziąłem. O kurde. Nie wziąłem są wody. No dobra, trudno. Ale udało się, udało się ogarnąć. Więc fajnie. Widzieliście timelapsika. W sumie długo mi nie zeszło. Ale wiecie co? To było na tyle w tym odcinku. Zobaczymy, co jest dalej. W kolejnym odcinku. Odcinek pojawią się dosyć szybko.
Nie mogę teraz.
Bo muszę z... Mm, najlepiej jak będę robił odcinek po odcinku nagrywał, bo później będzie ciężko się połapać.